Jak nazywa się wilczyca Ildonki Kambeldon? Jak nazywa się wilczyca Ildonki Kambeldon? To pytanie w konkursie. A za chwilę opowiem o szczegółach tego konkursu, o tym, jak on się będzie odbywał, jak można e, zostać laureatem tego konkursu i co będzie nagrodą główną w konkursie. Otóż to pytanie, na to pytanie znajduje się odpowiedź tutaj, w pierwszym tomie powieści Król Myśli. I konkurs ten jest dedykowany osobom, które przeczytały pierwszy tom Król Myśli. No bo jeśli ktoś nie przeczytał, a na stronach internetowych żadnych nie podałem tej informacji, wobec tego nie będzie wiedział, nie będzie znał odpowiedzi na zadane wcześniej pytanie, jak nazywa się wilczyca Ildonki Kambeldon. Ogłaszam pierwszy konkurs na kanale W świecie Króla Myśli, pierwszy konkurs związany z moimi e, książkami, z moją powieścią fantasy, dwutomową powieścią fantasy e, Król Myśli. Do wygrania jest drugi tom powieści. Skoro odpowiedź znajduje się w pierwszym tomie, to ci, którzy przeczytali ten drugi tom, będą mogli sobie wygrać tom drugi. Jak nazywa się wilczyca Ildonki Kambeldon? Zasady konkursu. Zasady konkursu są bardzo proste. Otóż, jak już mówiłem, kon- konkurs jest dedykowany, skierowany do osób, które przeczytały tom pierwszy. Inne osoby odpowiedzi na, ten, na to pytanie znać nie będą. E, chciałem te osoby nagrodzić tym, że e, wręczę komuś w prezencie, za to, że przeczytał tom pierwszy, wręczę tom drugi. Zasady konkursu są bardzo proste. Odpowiedź wpisujemy w komentarzach pod tym filmem znajdującym się na kanale W świecie Króla Myśli. Tam w komentarzach wpisujemy tę odpowiedź i liczy się ta osoba, która pierwsza udzieli poprawnej odpowiedzi. Teraz taka mała uwaga. Tych odpowiedzi będzie pewnie niewiele, bo jeżeli ktoś już zobaczy, że odpowiedź została udzielona, to być może zrezygnuje z podawania tej odpowiedzi. Aby wziąć udział w tym konkursie, nie wystarczy napisać komentarz do <clears throat> przepraszam, komentarz pod filmem, pod tym filmem, w którym tera, który teraz Państwo oglądacie. Proszę także dać mi informację na mojego maila, dowolnie którego, marfish małpa marfish kropka p l albo marek malman małpa gmail kropka com, że udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe. Wystarczy taki, taki mail w tytule tylko: udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe. Do czego mi jest potrzebny mail? Do tego, żeby nawiązać kontakt i poprosić o adres do wysyłki, do niczego więcej. E, także po to jest to zrobione. E, I dlaczego dodatkowo mail? No bo w YouTube e, trudno jest znaleźć adres, adres te, tej osoby, która, która udzieliła, udzieliła odpowiedzi. A więc po pierwsze, poprawna odpowiedź na pytanie, jak nazywa się wilczyca Ildonki Kambeldon, to jest po pierwsze. Po drugie, e, e-mail z e, informacją do mnie. Udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe. Wygrywa pierwsza poprawna odpowiedź. W tym konkursie jest przyznana tylko jedna nagroda. Tom drugi powieści Król Myśli. Bądźcie spokojni, tych konkursów jeszcze troszkę będzie. Ja przeznaczyłem kilka książek na nagrody i będą, będą nagrody także dedykowane dla osób, które na przykład już przeczytały tom pierwszy i sobie kupiły tom drugi, czyli zapłaciły za oba tomy. Dla tych osób też wymyślę specjalny konkurs, ale to gdzieś za dni kilka. Dzisiaj jeszcze raz podsumujmy. Pierwszy konkurs na kanale W świecie Króla Myśli. Pierwszy konkurs, w którym do wygrania jest drugi tom. Oczywiście pierwszy tom też będzie można kiedyś tam gdzieś wygrać, ale drugi tom jest do wygrania w tym pierwszym konkursie. Odpowiedź na pytanie, jak nazywa się wilczyca Ildonki Kambeldon. Ta odpowiedź musi pojawić się pod wyświetlaczem tego filmu na kanale W świecie Króla Myśli. Aby wziąć udział w tym konkursie, nie wystarczy sama odpowiedź. Należy także zgłosić mi na adres marfish małpa marfish kropka p l bądź też na drugi adres marek malman małpa gmail kropka com krótką informację. Udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe, czy jakiekolwiek inne zdanie, takie, żebym, żebym wiedział, kto to jest. No i oczywiście informacja o tym niku, jaki mamy na e, tym, żeby, żeby było wiadomo, że to jest, że podpisał się na przykład tam e, kolega X X X, tak, e, a ten, co e, ma e, login na YouTube Y Y Y, nie napisał maila i on nie będzie brał udziału w tej w tym konkursie. Myślę, że sprawa jest jasna. Wszystkie inne wpisy, czy to na portalu Facebook, czy też na Twitterze, nie biorą udziału w tym konkursie. Udział w konkursie biorą tylko odpowiedzi na portalu YouTube pod wyświetlaczem tego filmu. Tak to jest tym razem zorganizowane. Następnym razem może będzie inaczej. Zapraszam wszystkich, którzy przeczytali tom pierwszy, do wzięcia udziału w konkursie. Ktoś z Was otrzyma w nagrodę e, tom drugi e, tej książki. I zapraszam Was do subskrypcji kanału W świecie Króla Myśli, śledzenia tego, co się na tym kanale dzieje, bo konkursów jeszcze troszeczkę będzie. Ja tutaj Was e, myślę, że e, zmobilizuję do takiej ciekawszej, lepszej współpracy ze mną, zarówno w tej dziedzinie literackiej, jak i tam na tym drugim kanale wędkarskim również. Życzę Wam wszystkim wygranej w tym konkursie, aczkolwiek wygrany może być tylko jeden. I wiem jedno, tym wygranym będziesz Ty. Była jeszcze dzieckiem, kiedy zamordowano jej rodziców. Odkąd wyruszyła w krainę wiecznych lodów, śmierć kroczyła jej śladami. Strzelając z łuku, nie musiała widzieć wroga, by w niego trafić. Ze strachu przed jej strzałami wroga armia uciekła z pola bitwy. Wolałbyś zapewne stać za jej plecami, kiedy naciąga cięciwę swojego łuku. Uwierz mi, nawet tam nie jesteś bezpieczny. Kim jest siostra króla wojny? Dowiesz się, czytając powieść, do czego jako autor gorąco namawiam. Marek Malman.